Witam Państwa bardzo serdecznie. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Ewa Gromek, tegoroczna maturzystka, absolwentka Liceum na Górce. I jak zdążyła ustalić nasza redakcja, dziewczyna, która zaczęła karierę jako aktorka. Powiedz mi, jak zaczęła się Twoja przygoda z aktorstwem?
Znaczy, wydaje mi się, że jak każda dziewczynka ma takie marzenia, tak? Być, nie wiem, tancerką, modelką, piosenkarką czy aktorką. I, i, i zawsze jakoś to pozostawało w takiej sferze marzeń nierealnych, tak? Ale dwa lata temu, tak, dwa lata temu pojechałam z moją dobrą koleżanką do Warszawy, bo załatwiłam nam wejściówki na widownię do jednego programu. No i miałyśmy jeszcze trochę czasu do nagrania, więc y, sprawdziliśmy, co ciekawego się dzieje. Znalazłyśmy ogłoszenie o tym, że jest casting do jednej z agencji reklamowych. No to myślimy sobie, dawaj i jedziemy, tak? No i wtedy przeżyłam ten pierwszy poważny casting. Um, I pół roku później zagrałam właśnie już w sądzie rodzinnym. Jakoś tak to się wszystko potoczyło. No i w tym momencie myślę, że coś z tego może jednak być, tak?
Czy bardzo stresowałaś się y, tą rolą właśnie y, w sądzie rodzinnym, bo obejrzałam to i moim zdaniem byłaś świetna. Czy było to bardzo stresujące?
Dziękuję. No to rola w tym sądzie rodzinnym no, jest dosyć charakterystyczna, tak? No bo ta dziewczyna jest bardzo mm, odważna, wręcz arogancka i, i, i to było jakieś takie wyzwanie. No, no całe jakby takie przygotowania do tego wszystkiego były dosyć wymagające moim zdaniem, bo no nie byłam z Warszawy, nie mogłam jeździć na te wszystkie próby, więc wyglądało to mniej więcej tak, że schodziłam do garażu <laughs> i w garażu ćwiczyłam z nimi, z nimi te role, po prostu dzwonili do mnie i wszyscy sąsiedzi niestety mieli krzyż pański, bo musieli tego wysłuchiwać. Ale całe nagranie, to wszystko przebiegło dosyć sprawnie i, i, i to mnie utwierdziło w przekonaniu, że, że jednak to praca na planie to jest to, czym ja bym się chciała zajmować, tak?
Chcesz się zająć, tak? Oprócz roli w sądzie rodzinnym, w czym jeszcze zagrałaś?
Jeżeli chodzi o jakieś takie epizody i, i statystowanie, to przewinęłam się już przez, przez plany zdjęciowe Przepisu na życie, Hotelu pięćdziesiąt dwa, M jak miłość, Barw Szczęścia. Ostatnio można było mnie widzieć w Szkole Życia. Um, jakieś tam statystowania drobne w reklamach. No i udział w programie Viva Randka się opłaca, z którego chyba najwięcej było śmiechu, mi się wydaje.
I jak wygląda tak od kuchni praca na planie filmowym?
Praca na planie, no bądźmy szczerzy, nie jest to łatwe, tak? Zazwyczaj trzeba się przygotować na to, że, że coś, co my w telewizji widzimy kilkunastosekundowego, robi się przez kilka godzin, tak? I, i często nagrania zaczyna się na przykład od szóstej rano i kończy się późnym wieczorem, więc jeżeli nagrywamy coś Tak jak ostatnio nagrywaliśmy Ukrytą Prawdę, nagrania trwały trzy dni, więc od samego rana do wieczora jest się na planie i mimo wszystko ta atmosfera to jest tak budujące, tak ładuje pozytywną energią cała ekipa, że człowiek tego zmęczenia nie odczuwa. I dopiero po tych trzech dniach, kiedy przyszło mi to wszystko odespać i, i to zmęczenie ze mnie wyszło, wtedy tak naprawdę poczułam, jak to, jak to wygląda. No, praca jest ciężka, nie tylko mm, z tego względu, że, że trzeba tam nauczyć się jakiejś roli i, i w różnych warunkach to się nagrywa, ale przede wszystkim to, że tutaj jesteśmy wszyscy grupą i nie ma miejsca na jakby na takie jednostki, czyli co z tego, że ja znam rolę, jeżeli musi być dźwięk gotowy, muszą być kamery ustawione, musi być światło gotowe, to wszystko, e, każdy musi być gotowy, żeby nagrać jedną scenę, tak? Więc czasami ja czekam, aż ktoś coś ustawi, a czasami cała ekipa, te kilkadziesiąt osób musi czekać, aż ja będę gotowa, więc no tutaj trzeba być bardzo zgranym, trzeba pracować sprawnie, szybko i, i, i dawać sobie wszystko, bo w innym wypadku cała ekipa czeka, tak? Więc jest to naprawdę <laughs> ciężka praca, nie tak jak się każdemu może wydawać, że to jest... Co to tak?
Proste, fajne i przyjemne.
Dokładnie, że wiele rzeczy może się wydawać spontanicznych, ale tak naprawdę każdy szczegół musi być idealnie dopracowany. Każda osoba w tle, która przechodzi, musi, musi wiedzieć, co robić. To jest, to jest ciężka praca i wydaje mi się, że fajnie by było, gdyby każdy mógł zobaczyć, jak to naprawdę wygląda, ile dni trzeba poświęcić na to, żeby nagrać jeden krótki odcinek.
Y, Tutaj jeszcze mam takie pytanie, y, czy odległość, bo Kraśnik i Warszawa jest to duża odległość, y, czy odległość tutaj ma znaczenie, jeżeli chodzi o dojechanie na jakiś plan zdjęciowy, czy po prostu wybór, że tak powiem, jakiejś roli, jeżeli ktoś z agencji dzwoni, że na przykład masz się stawić na jakimś castingu, czy to jakieś odgrywa znaczenie, czy to jest tak po prostu, że wiesz, y, z dłuższym wyprzedzeniem, że gdzieś zagrasz, czy po prostu z dnia na dzień w ciągu kilku godzin się to rozstrzyga?
Odległość u mnie była bardzo dużym problemem i, i, i przez długi czas tak naprawdę to mi jakoś tak uniemożliwiało też duży rozwój w tej dziedzinie, ponieważ e, wiele agencji, bądźmy szczerzy, nie chce współpracować z ludźmi spoza Warszawy, tak? No bo to jest utrudnienie, jeżeli e, z przyczyn nawet niezależnych od danej osoby może coś się stać, że dana osoba nie dojedzie, tak? I wtedy cała ekipa musi czekać. Może być, nie wiem, zima, może być wypadek na drodze, cokolwiek, co, co uniemożliwi nagranie. Więc y, część agencji przez pewien czas nie wiedziała, że jestem spoza Warszawy tak naprawdę. <laughs> I jeżeli chodziło o jakieś na przykład statystowania czy coś, to często człowiek dowiaduje się o tym z dnia na dzień.
Aha, rozumiem.
I wyglądało to w ten sposób, że na przykład dostawałam telefon w niedzielę po południu. Ewa, słuchaj, mamy plan zdjęciowy, przyjeżdżaj jutro tam na przykład o szóstej rano zaczynamy nagrania, tak? No i no dla mnie to było coś, bo mówię, dobra, no ja nie przyjadę.
Ale udało się to pogodzić, jak rozumiem, jak również wcześniej e, też naukę w liceum, no bo nie ukrywajmy, że to może troszeczkę było trudne, ale dałaś radę, prawda?
No i jakoś trzeba było dawać radę, to wtedy człowiek musi być bardzo zorganizowany, bo to w tym momencie trzeba już organizować sobie nocleg, trzeba organizować sobie dojazd do Warszawy, trzeba to wszystko sobie tak w jakiś sposób zorganizować i zaplanować, żeby No wiadomo, żeby to wszystko się udało, żeby nie było jakichś opóźnień i, i w takich wypadkach często już tego dnia trzeba tak naprawdę jechać do Warszawy i na dłuższą metę, no w jaki sposób jest to uciążliwe, tak? No nie oszukujmy się, jeżeli chodzi o szkołę, to um, było ciężko, było bardzo ciężko i, i, i było w ogóle nie do przyjęcia, żebym na przykład um, na tygodniu jechała na jakieś nagrania czy coś, więc no, życie towarzyskie, bądźmy szczerzy, na tym trochę cierpi, bo na przykład wtedy jeździłam na nagranie tylko na weekendach, tak?
A jak reagowało Twoje otoczenie, kiedy koleżanki no wtedy z klasy, czy w ogóle twoi znajomi dowiedzieli się, że zagrałaś już w telewizji? Czy byli zazdrośni, czy może kibicowali ci w jakiś sposób?
Znaczy, wydaje mi się, że tak jak w każdym jakimś takim drobnym sukcesie człowieka, no jest kilka grup ludzi, tak? No byli tacy, którzy mnie gdzieś tam wspierali, gdzie już ja zastanawiałam się, czy to wszystko jest warte tego. I, i miałam koleżanki, które mnie tam wspierały, czasami, czasami były takie momenty, że dzwoniłam i mówiłam po prostu: Daniela, słuchaj, ja już nie wiem, czy to wszystko jest tego warte, czy, czy, czy mam dalej w tym iść, no nie chce mi się, muszę jechać, no wiadomo, wolałoby się pójść na jakąś imprezę, a no ja muszę spędzać te trzy godziny, żeby dojechać, żeby nagrać i wracać. I, i często w statystowaniach nawet ym, nie wiedziałam, czy będzie mnie gdzieś tam widać i no jest jakieś tam ryzyko. Ale byli też tacy ludzie, którzy, wiadomo, patrzyli się i mówili, no świetnie, bardzo fajnie, a za plecami wyglądało to wszystko inaczej. Ale
Czyli jednak za zazdrość też tutaj robiła swoje, prawda?
no jakoś tam rolę na pewno odgrywa. No wydaje mi się po prostu, że um, jakby to ująć, zależy, jaki sukces człowiek odnosi, tak? No bądźmy szczerzy, to nie jest, to nie jest coś wielkiego. Ja jestem dopiero na, na samym początku tej całej długiej drogi, która jest przede mną. I to nie było coś. No teraz jak oglądam to nagranie na przykład z sądu rodzinnego sprzed dwóch lat, no to sama się śmieję, jak to wszystko wyglądało już z perspektywy czasu.
Pewnie uważasz, że coś można było zrobić lepiej, lepiej zagrać.
Dokładnie. Widzę te błędy i to jest po prostu doświadczenie, które trzeba zdobyć. I, i, i trzeba się jakoś uczyć, kształcić, yy, yy, próbować zdobywać wiedzę w tym temacie, no bo właśnie też ta odległość, tak? To, że ja jestem z Kraśnika, w pewien sposób uniemożliwiało mi jakby zdobywanie wiedzy na takim poziomie, jak na przykład miały to osoby z Warszawy. No nie oszukujmy się, im większe miasto, tym większe możliwości, tak?
Ale teraz z tego, co zdążyłam się dowiedzieć, będziesz uczyła się w studium teatralnym czy jakimś aktorskim.
E, aktorskim. E, no i stwierdziłam jednak, że, że to jest to, co ja chcę robić. E, marzy mi się gdzieś tam ta Akademia Teatralna, wiadomo, no ale to jest w tym momencie tak wysoki jakby pułap, to jest tak e, coś nierealnego, że stwierdziłam, że do pierwszego egzaminu do Akademii Teatralnej chcę podejść, jak będę pewna, że mogę przejść ten pierwszy etap egzaminów, tak? Są trzy, trzy etapy.
I stwierdziłam, że chcę pójść teraz na aktorstwo, w międzyczasie pracować na planach filmowych, zdobywać e, doświadczenie i zdobywać wiedzę um, taką, którą właśnie mogą mi przekazać e, profesorowie. I dopiero po tym wszystkim chcę podejść za rok do, do egzaminu do Akademii Teatralnej. Wiadomo, że od razu na pewno się nie dostanę, ale chcę próbować to zobaczyć, jak to wszystko wygląda, mając już jakąś tam wiedzę.
Rozumiem. Jakie rady dla ym, koleżanek czy osób z takich małych miasteczek, które y, ewentualnie chcą właśnie tutaj robić karierę w dziedzinie aktorstwa?
W dziedzinie aktorstwa... Hmm.
Jak to, jak to po prostu zorganizować? Czy to po prostu można gdzieś na stronach internetowych ym, dowiedzieć się o castingach, czy jakieś ogłoszenia, czy tak naprawdę od czego zacząć, jeżeli ktoś chciałby tutaj zostać kiedyś aktorem?
Znaczy ja nie jestem żadnym specjalistą tak naprawdę w tej dziedzinie.
Ale jakieś swoje doświadczenie masz i po prostu krok po kroku do tego momentu, do którego doszłaś teraz, prawda?
Mhm.
Dochodziłaś powolutku i jakoś to przeszło.
Jakoś to, jakoś to przeszło. Um, znaczy teraz będę realizowała pewien projekt też, um, który jest bardzo z tym powiązany.
Zdradzisz nam tajemnicę kulisy tego projektu?
<laughs> Znaczy powiem tak, kiedy ja zaczynałam, a było to niedawno, bo to było dwa lata temu, to tak naprawdę nie wiedziałam kompletnie nic, jak za to się zabrać. Nie wiedziałam, do jakich agencji uderzyć, nie wiedziałam, jak ja powinnam się przygotować na pierwszy casting, a tak naprawdę drobne szczegóły mogą zaważyć o tym, jak to wszystko pójdzie, tak? Zdjęcia, często właśnie te najprostsze, są najlepsze. Jakieś takie przygotowania, no są drobne rzeczy, które człowiek może zmienić, a naprawdę może to zdecydowanie zmienić jego jakby pozycję w tym wszystkim i no ja nie miałam jakby skąd się tego dowiedzieć. I właśnie z moją koleżanką Karoliną, z którą jestem na roku, stwierdziłyśmy, że fajnie byłoby zrobić coś w rodzaju takiego poradnika um, dla początkujących i, i może to śmiesznie zabrzmieć, ale naprawdę chcemy przekazać to, co my jakąś ciężką pracą i wieloma błędami y, same odkryłyśmy, bo może ktoś, kto by chciał właśnie zacząć, no wiadomo,
Dla początkujących. Nie wie tak naprawdę, od czego ma zacząć, prawda?
tak i, i, i nie chcemy, żeby ludzie, bo są błędy, które ludzie często popełniają, to są, to są takie najprostsze rzeczy, które, które każdy jak tam statystuje, dostaje pierwsze role, w jakiś sposób już, już, już się poprawia w tym wszystkim. I chodzi nam tylko i wyłącznie o to, że ludzie, którzy zaczynają albo będą zaczynać, tak jak my, żeby mieli już jakieś informacje, bo to oszczędza czas, oszczędza pieniądze i wiadomo, że lepiej jest pojechać do Warszawy, bo często to jest kilkugodzinna wyprawa tak naprawdę, niż jechać i tak, i szukać, więc lepiej jest pojechać przygotowanym i wiedzieć e, też, czego oczekiwać przede wszystkim, bo jak mówiłam, to jest tak naprawdę ciężki kawałek chleba i, i naprawdę ciężka praca, więc chcemy zrobić e, zbiór takich wskazówek i, i tych wszystkich naszych błędów, które my popełniałyśmy, czegoś, co, co może po prostu ulepszyć, e, ulepszyć jakiś taki start.
Tak na pewniaka, niż po prostu pojechać i szukać, prawda?
I chodzi też o to, żeby ludzie mogli jakby obserwować, ile starań tr- trzeba wsadzić w to, żeby były jakiekolwiek efekty. Więc myślimy tak, żeby od początku listopada ruszyć już z tym projektem.
Tak na dobre, już puścić pierwsze, pierwsze jakieś materiały, a na razie jest też, wszystko jest w trakcie przygotowań.
Rozumiem. Czyli w Twoich planach na przyszłość przede wszystkim po pierwsze egzaminy do szkoły teatralnej, tutaj realizacja wideobloga. No i cóż mogę Ci życzyć, Ewa? No sukcesów w Twojej karierze. Także dziękuję Ci bardzo w imieniu redakcji Telewizji Kraśnik za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.